Dawno, dawno temu. Za lasami, za górami, za yy, rzekami, za morzami, za daleko od naszej ziemi była sobie wieża. A w tej wieży mieszkała piękna królewna, która była po prostu piękna. Na, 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 skakała, biegała po podwórzach, kręciła się jak tylko szybko mogła. A raz się nawet tak pokręciła, że wyleciała. Super się tu bawię, ale szkoda, że nie mogę pójść dalej. Ale zła była wiadomość taka, że w tej wieży mieszkała czarownica, A! Która robiła jak nie jedne, ale setki takich oto syropów. Była bardzo zła, nie pozwalała księżniczce wychodzić dalej, tylko tak tutaj biegać. Ale pewnym razem stała sobie tak tutaj ta wieża. I pewny, pewnym, pewnego dnia, po kilku dniów, dniów, przyjechał sobie do tego miasta książę, do tego lasu, bo ona mieszkała w lesie. Do tego lasu przyjechał sobie książę. I on bardzo mu się spodobała ta wieża. A jeszcze jak wyszła i biegała i skakała, to bardzo się zadowolił. Koniu, uciekaj szybko. Och, słyszałam jakiś głos. Ach, super, na pewno to moja mama ugotowała. Znaczy czarownica, nie moja mama. Dobra, na pewno ktoś tu był. Na pewno, na pewno. Idę poszukać go. Widzieliście kogoś tu?
Widzieliśmy.
Kogo?
Był to taki książę, co jechał na koniu. I bardzo mu się spodobało tutaj.
O! Dobrze, książę, możesz wyjść. Nie, nic ci nie zrobię. Ja cię, jaki jesteś, jaka jesteś piękna. No, ty też jakoś tak ubrany. Spodnie. A ty masz koronę, a ja nie mam. Ale jestem księżniczką. Wiesz, co tu się dzieje? Ja mieszkam w tej wieży. Zła czarownica mnie tu więzi. Uwielbia śpiewać piosenki, ale za to takie złe.
Do... I wiesz, bardzo chciałabym stąd uciec. Jutro o tej samej porze, w nocy, przyjdziesz tu i uciekniemy, wsko- ty mi skoczysz razem na, ze, ze mną na konia i uciekniemy. Tak, tak będzie najlepiej. No to idź, sio, sio, sio. Księżniczko, nic tu się nie stało? Słyszałam jakieś rozgłosy. Nie. No to idź spać. To kiedy czarownica coś słyszy, to na pewno tak jest. Tak, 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 tak jest. Czy komuś dam może syrop, czy komuś dam może tabletkę lub jakąś maść.
Nie, dziękujemy, my nie chcemy syropu trującego.
Ale ten nie jest trujący.
Leczący?
Tak.
No.
Kto chce ten syrop? Pyszny jest, ale naprawdę. Kto chce go?
Ja chcę, mogę spróbować. Nie boję się. Dziękuję. Ile płacę? Dwa złote?
Nie chce nic. Na, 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 na.
Mm, jaki pyszny.
Pyszny, pyszny. To ja go zrobiłam.
Złocisty. Mm.
Na, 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 na. Na, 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 na. To jestem ja. Tak. E. Tak jak królowicz, królewicz obiecał, że przyjedzie tu o tej samej porze wieczorem.
Jedzie! Jedzie na koniu. Rzeczywiście.
Koniu, uciekaj do lasu. A. Siosio. Dobra, jesteś gotowa? Poczekaj, mu muszę zdjąć ci tą sukienkę. Znaczy nie muszę iść. Wskakuj na konia, hop. Dobra, razem skoczymy. Jaki on jest mały. Albo ty duża. Ha, ha, ha. No, śmieszne.
Gdzie oni się podzieli?
I uciekli, i uciekli, i uciekali. Tylko ile mieli tchu, żeby czarownica ich nie zauważyła. A jak już dojechali do królestwa księcia, to był ślub, co miał trzy nocy, znaczy, znaczy siedem nocy i siedem dni. I żyli długo i szczęśliwie.
Ojeju!
Pa, pa! Pa, pa!
Pa! Wszystkiego dobrego!
Podobał wam się?
Brawo! Piękne przedstawienie! Ukłońcie się. <laughs> Śliczne. Brawo! Uhuhu!